Ósmy Walny Zjazd Oddziału Wojskowego P T T K w Krośnie Odrzańskim kończy kolejną kadencję władz oddziału, która trwała od siódmego lutego dwa tysiące dziewiątego roku. Celem statutowym oddziału była organizacja imprez turystycznych, turystyki kwalifikowanej i powszechnej. W czasie ostatniej kadencji oddział zorganizował i przeprowadził sto dwadzieścia dziewięć imprez turystycznych, a wzięło w nich udział dwa tysiące osiemset czternaście członków i sympatyków, w tym sześćset trzydzieści jeden osób to młodzież szkolna. Imprezami, które na stałe weszły do planu pracy oddziału, są również rodzinne rajdy samochodowe po ziemi krośnieńskiej, rozpoczęcia i zakończenia sezonu turystycznego. Na początku kadencji oddział liczył dziewięćdziesięciu trzech członków, w dwa tysiące dwunastym roku stu trzydziestu jeden członków w trzech kołach. Do obejrzenia całego wywiadu z panią Danutą Cierpisz zapraszamy tuż po serwisie.